I jeśli nie przytniesz hortensji bukietowej właściwie, może w ogóle nie zakwitnąć, a jeśli zrobisz to dobrze, będzie miała przepiękne kwiaty. Pokażę Ci krok po kroku, jak przeprowadzić takie cięcie. Najlepszym momentem jest wiosna po większych mrozach. Zwykle jest to luty lub marzec. Pamiętaj, nie czekaj z cięciem zbyt długo, musisz to zrobić, zanim roślina wypuści liście. Jeśli chcesz, możesz liczyć oczka i ciąć nad jednym lub drugim oczkiem. Jeśli masz dużo roślin, nie licz oczek. Tnij około 10 cm nad ostatnim cięciem. Jeśli twoja roślina jest młoda i nie była jeszcze cięta, wtedy przytnij wszystkie pędy o połowę. Stare, suche, drobne gałązki wszystkie muszą zniknąć. Zostaw tylko mocne i zdrowe pędy. Im więcej pędów zostawisz, tym będzie więcej kwiatów, ale mniejszych. Prawidłowo przeprowadzone cięcie daje piękną i gęstą roślinę oraz niezwykle spektakularne kwiaty. A ty przyciąłeś już swoją hortensję? Daj znać w komentarzu. I zaobserwuj ten profil po więcej ogrodniczych ciekawostek. Ja zmykam, bo jeszcze bardzo dużo pracy przede mną. Na razie!